Czy tarot może pokazać nam orientację seksualną? Witam Was w nowej serii, którą nazwałam Tarot mniej znany. Dziś porozmawiamy sobie o tym, jakie karty mogą pokazać nam preferencje drugiej osoby. Na konkretne pytanie, czy dana osoba jest zainteresowana osobami tej samej płci, połączenie dwójki kielichów z królami danej płci, z rycerzami będzie wskazywać na rzeczywiście taką możliwość. To samo oczywiście jest w przypadku połączenia dla kobiet. Królowe będą wskazywać na taki, co najmniej na taki potencjał. Kolejne połączenie to kochankowie plus księżyc, czyli pewne ukrywanie się, poczucie konieczności wyboru, tłumienie orientacji albo sytuacji, kiedy ktoś po prostu nie jest gotowy lub nie jest w stanie określić swojej tożsamości. Podobna sytuacja będzie w połączeniu kapłanki z wisielcem, gdzie ta tożsamość, życie wewnętrzne jest bardzo ukryte. E, może ukazywać nam osobę, która czuje się zawieszona między swoimi własnymi potrzebami a oczekiwaniami społeczeństwa. Mag plus król buław, król mieczy lub cesarz także może nam mówić o bardzo silnej męskiej energii, a więc w tym przypadku w kontekście pytania mężczyzna o mężczyznę faktycznie może wskazywać na zainteresowanie mężczyznami. Kolejne połączenie, tym razem dla pań, to kapłanka i cesarzowa albo królowa kielichów. Może być też królowa monet. Natomiast to połączenie będzie nam mówiło faktycznie o tym, że o relacjach między kobietami, zwłaszcza jeżeli pytamy, czy ta kobieta na przykład jest mną zainteresowana. Z kolei wieża i gwiazda to karta coming outu, burzy bowiem ten status quo i przynosi nową nadzieję, wolność, odetchnięcie z ulgą, pokazanie siebie takim, jakim się jest. Taki przełomowy moment. Natomiast księżyc, trójka kielichów, królowa lub król będą nam mówili o pociągu romantycznym do różnych osób, czyli tutaj będziemy mówić o płynnej orientacji seksualnej, o biseksualności bądź panseksualizmie.
Kochankowie, Rydwan i siódemka kielichów będą nam mówić o różnych możliwościach, o odczuwaniu pociągu do więcej niż jednego typu osoby, więc również do obu płci. Bardzo przyjemnym połączeniem jest głupiec i umiarkowanie, które mówią o osobie, która po prostu podąża za swoim sercem i nie przywiązuje uwagi do oczekiwań społeczeństwa i konwencji, więc może sugerować tożsamość queerową lub biseksualność. Kolejne połączenie to siedem mieczy i diabeł, czyli karty, które by nam wskazywały o ukrywaniu prawdy na swój temat, wstydzie, poczuciu wewnętrznego zniewolenia, zmagania się ze swoją tożsamością. W tarocie również karty paziów mogą wskazywać na orientację seksualną, homoseksualną, ale oczywiście wszystko zależy od pytań i konkretnych rozkładów, konkretnych kart. Czy można w ogóle pytać o czyjąś orientację? Nie po to, aby kogoś zniewolić czy zrobić mu problemy, ale jeśli po prostu ktoś nam się podoba i chcielibyśmy sprawdzić, czy jest jakaś szansa, to wtedy oczywiście można sprawdzić. Ale oczywiście pamiętajmy o, również o tym, że karty to tylko podpowiedź, a najlepiej zwyczajnie w świecie zapytać. Kochani, mam nadzieję, że to było dla Was przydatne i dowiedzieliście się czegoś nowego na temat tarota. Zapraszam Was do obserwacji kanału, korzystania z czytań prywatnych i zakupu mojego kursu Tarota. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Cześć.